Ostatnie chwile przed otwarciem targów. Nad rozległymi terenami zajmującymi powierzchnię dwieście dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych łopocą na wietrze flagi państw uczestniczących w tegorocznych targach. trzydzieści pięć flag. Poznań przeżywa dziś swoje wielkie doroczne święto. Tak jak każdego roku na otwarcie targów przybyli przedstawiciele rządu i partii, przedstawiciele życia gospodarczego oraz szereg oficjalnych delegacji zagranicznych. Prezes Rady Ministrów Józef Cyrankiewicz dokonuje tradycyjnego przecięcia wstęgi. Międzynarodowe targi w Poznaniu zostały otwarte. W ślad za grupą gości honorowych podąża tłum zwiedzających. Eksport taboru obejmuje bardzo szeroki asortyment. Lokomotywy osobowe, towarowe i wąskotorowe. Wagony osobowe, sypialne, restauracyjne i specjalne oraz wszystkie typy wagonów towarowych. Dobra jakość, dogodne terminy dostawy i dobrze skalkulowana cena pozwalają wychodzić zwycięsko polskiemu eksporterowi z najsilniejszej nawet konkurencji w przetargach międzynarodowych. Koła polskich lokomotyw i wagonów toczą się po torach czterech kontynentów. Zwabieni harmonijną linią lśniących lokomotyw, zatrzymajmy się jeszcze chwilę w plenerze, aby obejrzeć stoiska motoimportu. W samej stolicy Polski powstały wielkie zakłady samochodów osobowych. Stąd też pierwszy polski samochód osobowy nosi na masce nazwę Warszawa. Z roku na rok wzrasta ilość samochodów rodzimej produkcji na autostradach, szosach i ulicach polskich miast. Ale wzrasta także udział tych samochodów w polskim eksporcie. Motoimport jako eksporter przedstawia klientom na targach starannie przygotowane modele lśniących Warszaw. Te różnobarwne i sprawne w użyciu maszyny to produkt warszawskiej fabryki motocykli.
Prawem jazdy dla tych kandydatów na mistrzów jest dobra jakość rowerów, które dosiadają. Są też i większe dla tatusiów, również godne polecenia. Pawilon węglokoksu, wyłącznego eksportera polskiego węgla, wzbudzał żywe zainteresowanie zwiedzających zarówno przybyłych z kraju, jak i zagranicy. Niezawodną atrakcją tego pawilonu było zbudowanie w podziemiach fragmentu chodnika kopalni. Dzięki bogatym złożom i wysokiemu stopniowi zmechanizowania kopalnictwa Polska wysuwa się na czoło producentów węgla na świecie. Roczna produkcja tego cennego surowca wynosi około stu milionów ton, z czego z górą dwadzieścia milionów ton kieruje się na eksport. Polska jest największym eksporterem węgla w Europie. Kostka, orzech, groch, grysik, pełny asortyment gatunków obowiązujących w światowym handlu węglem stoją do dyspozycji odbiorców polskiego węgla. Każdego roku w czasie trwania targów odbywa się w Poznaniu pokaz mody. Niełatwo dostać bilet wstępu na wypełnioną salę, do której chętnie przybywają goście targowi, aby po całym dniu oglądania obrabiarek, pojazdów, ciężkich maszyn oraz dziesiątków tysięcy martwych eksponatów spędzić kilka godzin na oglądaniu gustownych modeli odzieży i umiejętnie prezentujących je pełnych gracji modelek. Taki pasaż estetyki, gustu i wdzięku ucieszyć może nawet najwybredniejsze oko. Z poziomu obserwatora trudno ocenić kołnierz tego kostiumu, ale z całym uznaniem można się wyrazić o całości prezentowanego modelu. Rewia mody to wspaniała okazja dla operatora telewizji i dla tych, którzy nie mieli szczęścia być na sali. W pawilonie przemysłu tekstylnego wyjaśnia się cała tajemnica powodzenia polskiej konfekcji odzieżowej oraz obcej produkowanej z polskich materiałów. Przepych barw, deseni, wzorów oraz rodzajów tkanin to pierwsze wrażenie, jakiego doznaje zwiedzający u wejścia do tego pawilonu. Tekstylia polskie zaspokoić mogą najwyższe wymagania jakościowe oraz najwybredniejsze gusty. Polski przemysł tekstylny produkuje pięćset sześćdziesiąt milionów metrów samych tylko tkanin bawełnianych, którymi można by owinąć, tak jak ten manekin, kulę ziemską dookoła równika prawie czternaście razy. C T B, polski eksporter tekstylii, dostarcza wyroby w kolorach i wzorach według życzeń klienta. Wełny są tradycyjnym i znanym na rynkach asortymentem polskiego eksportu. Wysoka jakość, kolory według życzeń odbiorców, dobre wykończenie to cechy, które pozwalają łatwo zyskiwać nabywców. Tropiki, gabardiny, flanele, dopeltuchy, panamy, filafil są rodzajami tkanin godnymi polecenia.
Jeżeli chodzi o jedwabie, trzeba podkreślić dużą rozmaitość ich gatunków, kolorów, nowoczesność wzorów, które skłaniają najelegantsze kobiety i wybrednych kupców do ubiegania się o te towary. Kobiety krajów europejskich i zamorskich ubierają się chętnie w jedwabie produkcji polskiej. Jak będzie wyglądał ten jedwab na wdzięcznej figurze, skoro już na wiklinowym manekinie wzbudza tyle zainteresowania zwiedzających? Kretony to ta grupa wyrobów bawełnianych, która zasługuje na specjalną uwagę. Wielka gama deseni przystosowana do wymagań każdego rynku, trwałość kolorów, wysoka jakość tkaniny to argumenty, którymi posługuje się w sprzedaży C T B. Z produkowanych przez Polskę napojów alkoholowych najbardziej znanym jest polska wódka. Czysta wyborowa to nazwa trunku, którą wymawiają w różnych akcentach znawcy trunków na całym świecie. Mało znanym przez ogół, ale wysoko cenionym przez tych, którzy doświadczyli przyjemności picia, jest polski trunek pod nazwą miód. Taki napój pije się w skupieniu, aby nie utracić nic z doskonałego bukietu i smaku. Daimler-Benz pokazał najnowsze modele samochodów osobowych Mercedes, które natychmiast znalazły nabywców. Pomyślana z wielkim rozmachem ekspozycja maszyn ciężkich pozwoliła osiągnąć doskonałe rozeznanie polskim importerom, wystawcom zaś zawrzeć poważne kontrakty oraz wzbudzić w nich przekonanie o słuszności wzięcia udziału w targach poznańskich. Na tym przykładzie do takiego wniosku powinni dojść również i inni eksporterzy, którzy tego roku nie przyjechali do Poznania.